Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na pierniczki według On The Line with Alex. Są to pierniczki, które robię co roku. W tym roku niestety robię je bardzo późno, ponieważ no, trochę mi czasu nie starczyło. Przepis jest bardzo prosty, jest bardzo mało składników, nie ma żadnej filozofii tak naprawdę, jeśli chodzi o te pierniczki. Potrzebna jest nam mąka, potrzebny jest nam cukier puder, przyprawa korzenna z cynamonem, tutaj w tym przypadku i cukier cynamonowy, odrobinkę, kakao, soda oczyszczona, jedno jajko, rozpuszczona margaryna oraz w przypadku pierniczków ja używam miodu sztucznego tylko po to, żeby po prostu były szybciej miękkie. Bo w przypadku zwykłego, takiego prawdziwego miodu one będą troszeczkę dłużej twarde. Za moment pokażę, jak zrobić ciasto, bo tak naprawdę wystarczy połączyć wszystkie składniki ze sobą, dobrze wymieszać, wyrobić ciasto i rozwałkować i wykrajać kształty pierniczków, jakie chcemy, ale za momencik Wam to wszystko pokażę. Do mąki wsypałam już kakao. Teraz wrzucam tą mieszankę mm, przyprawy korzennej z cynamonem i z cukrem y, cynamonowym. Wrzucam również jajko. Wrzucam y, sodę oczyszczoną, cukier puder. Oczywiście ilość tych składników napiszę Wam pod filmikiem. Y, również nalewam przestudzone, przestudzoną margarynę wcześniej roztopioną oraz miód sztuczny. Tak, żeby nam się tutaj wszystko ładnie... O, fajnie. Słuchajcie, za momencik będę wyrabiać ciasto, żeby nie narobić żadnego bałaganu. Za momencik zobaczycie, jak wygląda już wyrobione ciasto. Tak, te wszystkie składniki mieszamy razem i wyrabiamy ciasto tak jak każde inne, nie wiem, do pierogów czy, czy do, nie wiem, kopytek. Wszystko razem musimy połączyć ze sobą tak, żeby mieć jednolitą masę. Delikatnie zaczynam mieszać.
Wszystkie składniki ze sobą. Na początku, pamiętam jak pierwszy raz robiłam, to mi się wydawało, że to jest niemożliwe, żeby powstała z tego jednolita masa, ale później naprawdę wyszła świetna, świetna taka jednolita masa, z której mogłam bez problemu wałkować i wykrajać później pierniczki. Tak wygląda nasze wyrobione ciasto. Słuchajcie, ono jest idealnie wyrobione. Ja już nie pokazywałam, jakie wyrabiałam, ponieważ ja potrzebowałam do tego um, dwoje rąk, więc, więc sami, sami, sami rozumiecie. Mam już przygotowaną, to znaczy to jest deska do, do krojenia, taka duża, bo ponieważ stolnicy nie mam. Potrzebna nam będzie jeszcze mąka do podsypywania, no i oczywiście wałek do rozwałkowywania tego ciasta. Ciasto powinno mieć grubość około dwóch do trzech milimetrów. Za momencik pokażę Wam, jak, jak ja to robię. Powiedziałam o najważniejszej rzeczy, czyli o e, takich formach, z którym, którymi będziemy wykrawać e, nasze pierniczki. Ja mam taką w kształcie choinki, w kształcie serca i w kształcie mojej ulubionej gwiazdki. Również mam taki szablon, z którego najczęściej biorę te serce, bo mi się bardzo podoba, i też tą choinkę. Wszystkie inne motywy mnie w ogóle nie interesują. Za momencik pokażę Wam, jak to robię. Odkrajam kawałek ciasta, resztę sobie odkładam, podsypuję trochę mąką. Moim sposobem jest też to, że ja tak lekko smaruję wałek. Tak. Słuchajcie, i rozwałkowuję ciasto. Nic prostszego. Jeśli macie bardzo dobrze wyrobione ciasto, one Wam bez problemu będzie, słuchajcie, tak jak widzicie u mnie, dawać się rozwałkować. Piekarnik już mam nastawiony. Nastawiłam go na, żeby nie skłamać, na sto osiemdziesiąt stopni. I pieczenie e, takich pierniczków powinno trwać od e, około jedenastu do dwunastu minut, ale z, wiem, że mm, z poprzednich lat, że tak do dziesięciu minut to w dobrze rozgrzanym piekarniku e, bez problemu e, siedem minut, tak do dziesięciu, siedem, dziesięć minut e, starcza nam bez problemu, żeby były już gotowe. Ja mam przygotowaną e, blaszkę, na niej papier pergaminowy, na którym, na którym za chwilę będę układać e, wykrojone między innymi, o słuchajcie, gwiazdki.
Pamiętam pierwszy raz, jak robiłam jeszcze pierniczki wtedy u rodziców i pierwsza blacha po prostu mi się spaliła, ale po prostu na węgiel. Najwięcej przyjemności dla mnie podczas robienia pierniczków jest ich dekorowanie, które oczywiście też Wam pokażę, bo po prostu uwielbiam to robić i, i naprawdę te pierniczki później bardzo fajnie wyglądają. Teraz może serduszko. Słuchajcie, i delikatnie. No oczywiście mogą nam się tam od czasu do czasu, jeśli mm, trochę jest mało podsypane pod tym, e, pod tym ciastem, to mogą nam się lekko przy, przykleić, ale to po prostu bez problemu. Jak delikatnie to e, weźmiecie, to Wam się nic nie stanie z tymi kształtami, które chcecie uzyskać. Tutaj to ciasto jest trochę grubsze, no ale wiadomo, na początku zawsze jakoś tak wychodzi, później zobaczycie, że one będą o wiele cieńsze. Przepis w ogóle jest na około stu pierniczków. No, mnie, powiem szczerze, tak wychodzi najczęściej. No i teraz wkładam, słuchajcie, je na blaszkę. I tak za momencik, kiedy będę miała już nagrzany piekarnik, wrzucę je do pieczenia i za momencik zobaczymy, jak one wyjdą. Ja będę sobie teraz wykrawać kolejne pierniczki, a za momencik zobaczymy, jak się upiekły. Tak wyglądają upieczone pierniczki, które, słuchajcie, są bardzo gorące, więc y, przekładam je sobie tutaj na tacę i za chwilę y, nałożę kolejne. Nie przejmujcie się tym, jeżeli tutaj zauważycie, że one są takie miękkie, one po prostu jak ostygną, to, jak ostygną, to po prostu stwardnieją. Kto ogląda uważnie, widział na pewno, że wzięłam na początku, odkroiłam od tej części wyrobionego ciasta taki kawałek, z którego są właśnie te pierniczki, które już zdążyłam wyciągnąć z piekarnika i te wszystkie, które tutaj wykroiłam. Czyli jest ich naprawdę sporo z takiego niewielkiego kawałka, a z tego kawałka została tylko taka część, więc naprawdę, słuchajcie, mm, pierniczków, pierniczków może być naprawdę bardzo dużo. Z, tak naprawdę z pół kilograma mąki, którą, tak, tylko pół kilograma mąki mamy w tym przepisie.
Nie wiem, czy mówiłam, ale powtórzę się, w razie czego wszystkie składniki napiszę Wam pod filmikiem oczywiście. Ja w poprzednich latach miałam taką kartkę, gdzie zapisywałam, ile, ile tych pierniczków zrobiłam. Za każdym razem, kiedy wyciągałam blachę, to podliczałam, to znaczy pisałam sobie ilość tych pierniczków. Już tutaj nie będę nic dokładać. Zostało mi jeszcze tutaj pięć pierniczków do upieczenia z tej pierwszej partii. No i daję kolejne do pieczenia. W przypadku tego typu wykrajalnicy do pierniczków ja stosuję taką metodę. Jak już mówiłam, zależy mi przede wszystkim na kształcie tych serduszek. Kroję sobie już wcześniej rozwałkowane ciasto i słuchajcie, takim prostym, prostym sposobem kroję sobie to jeszcze o tak na pół. To jest troszeczkę, powiem szczerze, takiego, to jest takie bardziej pracochłonne. I po prostu przyciskam i te serduszko sobie, o, widzicie, spada. Jest to takie, mówię, no trochę szybciej się wykrawa mm, pierniczki. I tu jest większy, większy mm, ubytek tego ciasta, które później znowu musimy rozwałkować. O, zobaczcie. I sobie ten serduszko wypada. Ja już naliczyłam, że z pierwszego kawałka tego ciasta, które wałkowałam, wyszło ponad trzydzieści sztuk, ale jak wyciągnę już całą resztę, którą upiekę, to wtedy Wam powiem, ile wyszło z tego mm, pół kilograma. No i kolejne serduszko. O, proszę bardzo. I to są moje upieczone pierniczki. Jest ich dosyć sporo. E, upieczenie tych pierniczków, wyrobienie ciasta, rozwałkowanie, wykrajanie tych kształtów zajęło mi równe półtorej godziny. Za moment pokażę Wam, która jest godzina na moim zegarku, e, bo dekorować już będę, no już dzisiaj, <laughs> ale już nie teraz. E, więc e, na pewno zobaczycie jeszcze, jak dekoruję te pierniki. Kochani, u mnie jest za osiem druga. Sami rozumiecie, że teraz pierniczków nie będę dekorować, tylko za kilka godzin, więc one sobie w tym czasie spokojnie ostygną, a myślę, że jak rano wstanę, to zacznę je dekorować.
Kochani, i nadszedł teraz czas, aby nasze pierniczki e, przyozdobić. Ja do tego celu użyję gotowego lukru żółtego oraz mojego ukochanego lukru różowego. E, oprócz tego użyję mm, takie ozdoby, takie moje ukochane kuleczki, które, o których już chyba mówiłam. Końcówka e, tych perełek, zapomniałam dzisiaj je kupić. E, I takie kuleczki mm, biało-czarne. Oprócz tego mm, dwie strzykawki, którymi będę nakładać ten lukier na pierniczki. E, tutaj mam już gorącą wodę, do której za momencik wstawię ten lukier, żeby on się rozpuścił i po prostu będę sobie go dozować do, tej, do tych strzykawek tyle, ile będę potrze- potrzebować do udekorowania e, tych pierniczków, a mm, odkładać będę sobie tutaj na ten spodek mm, te strzykawki. Powiem szczerze, że wyszło ponad sto pierniczków, bo już e, <laughs> troszeczkę zostały spałaszowane, mm, zanim zostały udekorowane, e, ale tak jak powiedziałam, no wyszło trochę więcej i myślę, że gdzieś około stu trzydziestu, stu czterdziestu wyszło tych pierniczków, naprawdę dosyć sporo. E, ja będę udekorowywać przede wszystkim serduszka. Chciałabym Wam pokazać, na pewno nie będę dekorować wszystkich, bo to naprawdę bardzo długo by zajęło, a ten filmik chyba bym wgrała, nie wiem, przed samymi świętami. Dlatego też pokażę Wam kilka dekoracji na moich pierniczkach, a również w filmiku pokażę Wam pierniczki, które udekorowałam w tamtym roku i z których jestem bardzo zadowolona, bo naprawdę nieźle wyszły. Chociaż nie wiem, czy powinnam się tak chwalić, ale naprawdę jestem zadowolona z efektu, jaki wtedy wyszedł. Mam nadzieję, że w tym roku również mi się uda, udadzą równie pięknie. Czekamy, aż rozpuści się lukier i za momencik będę go przekładać do strzykawek. Możecie również zrobić same w domu lukier z cukru pudru i z gorącej wody. Ja powiem szczerze, że ten lukier rzadko mi się udaje. W tamtym roku spróbowałam i jakoś tam wyszedł. Zabarwiłam go takim koncentratem do barszczu z buraków. Przepiękny różowy kolor wyszedł. Na tych zdjęciach z tamtego roku na pewno zobaczycie kolory, jakie fajne wyszły. I jeszcze bodajże chyba użyłam, ale dosłownie to był, to było chyba jedno ziarenko takiego, takiego preparatu, który używa się do dekorowania, dekorowania, do kolorowania jajek na Wielkanoc. Dosłownie mówię, no szczypta, po prostu szczypta, jedno ziarenko tej farby sprawiło, że miałam takie piękne kolory, że Aż niemożliwe, że, że, może, że można było tak udekorować pierniczki. Ja w tym roku postawiłam na żółty i na różowy. Różowy jest zawsze co roku u mnie, bo jest to naprawdę przepiękny kolor. Żałuję tylko, że tych perełek mam tak mało. Może uda mi się jutro jeszcze kupić e, i, i resztę tych pierniczków udekorować. No, jak już wspomniałam, te są moje ukochane. One tak przepięknie wyglądają, mają takie fajne kolory i to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jeszcze momencik i lukier będzie gotowy. Zacznę może od różowego lukru. On już jest, słuchajcie, rozpuszczony. Trzeba uważać, bo on jest gorący. Ja sobie tu przygotowałam już nożyczki. Odcinamy kawałek. Nawet jeśli chcecie udekorować takim lukrem pierniczki i nie zużycie, nie zużyjecie go w, podczas pierwszego lukrowania waszych pierniczków, możecie to wstawić do lodówki i na drugi dzień również wstawić do, do wrzątku i po prostu to się znowu rozpuści. Ja pamiętam, że jak pierwszy raz używałam tego typu lukrów, to ja wkładałam strzykawkę do mikrofalówki i po prostu moment i dosłownie trzy sekundy i miałam ten lukier znowu ciepły i on świetnie się formował. No, może na razie tyle wystarczy. Widzicie, on jest rewelacyjnie rozpuszczony. Trzeba teraz uważać, bo on jest taki moment, kiedy wkładamy tą strzykawkę, to on często nam tutaj... O właśnie. Teraz po prostu trzeba to, co nam tutaj ucieka, to... Ja jeszcze dalej cały czas nie włożyłam tego w tą strzykawkę, bo to jest naprawdę bardzo ciężkie. O. Słuchajcie, można sobie porobić różne na początku takie esy, esy floresy. I on, wbrew pozorom, bardzo szybko, słuchajcie, stygnie. Muszę to jakoś, o, ok. I dopóki mamy tutaj, to możemy sobie to jakoś tam udekorować już. Ja powiem szczerze, że ja nie jestem e, jakąś zwolenniczką pierniczków. Ja je robię tak naprawdę dla e, swoich domowników, e, bo wiem, że je bardzo lubią. E, Mnie sprawia po prostu robienie tego i jak same widziałyście, ja e, robiłam to naprawdę do bardzo późna, dzisiaj już e, i, i po prostu lubię, jak komuś coś takiego smakuje, bo ja tak naprawdę nie jestem żadnym jakimś tam kucharzem, cukiernikiem, tylko po prostu no chcę, żeby komuś, jeśli komuś to smakuje, to, to chętnie się coś takiego robi.
Słuchajcie, widzicie, bardzo fajnie strzykawką możecie sobie, nie wiem, na przykład na gwiazdce zrobić kropeczki. Naprawdę jest bardzo małe zużycie, bo mimo wszystko mogłybyśmy sobie pomyśleć, że to jest dosyć drogie, jeśli chodzi o, o zakup takiego, takiego lukru. On kosztuje gdzieś w cztery pięćdziesiąt. Tak myślę, że gdzieś tyle kosztuje. Ale naprawdę jest bardzo wydajny i ja zawsze kupuję po jednym takim lukrze i one mi starczają na, na ulukrowanie tych wszystkich. Widzicie, to jest strasznie pracochłonne i czasochłonne, bo udekorowanie takiej ilości pierniczków jest, naprawdę wymaga olbrzymiego, olbrzymiego, no dosyć sporo czasu. Stąd też, jak już powiedziałam, nagram, nagrałam ten filmik, żeby Wam pokazać, jak robię ciasto, jak piekę te pierniczki. Chociaż widzicie sami, one są, mają różne, różne kształty, to znaczy różne kształty, różnego rodzaju takie esy, floresy są na nich, ale to taki jest, ja uważam, bardzo fajny akcent i słuchajcie, one wbrew pozorom nie są w ogóle, gdzie ja tam dodawałam tylko cukru pudru, one nie są prawie wcale słodkie i właśnie ten lukier dodaje im tylko słodkości, bo one tak naprawdę nie są słodkie. Słuchajcie, no i ja tak będę sobie teraz lukrować te pierniczki. Za momencik pokażę Wam, jak wyszła reszta. Kochani, i połowa moich pierniczków jest już przyozdobiona. Do tego celu zużyłam tylko i wyłącznie jednej strzykawki żółtego i jednej strzykawki e, różowego lukru. Tutaj ten lukier, słuchajcie, jeszcze jest w bardzo dużej ilości go. On mi starczy w zupełności na przyozdobienie właśnie tych e, pierniczków, które mi tam zostały. Oczywiście ozdób idzie najwięcej, ale mm, po to one są, żeby je zużyć. W tym roku jakoś tak bardziej nie starałam się, żeby przyozdobić te pierniczki, chociaż powiem szczerze, że mimo tego, że naprawdę zrobiłam to w ekspresowym tempie, wyszło całkiem nieźle. Za moment pokażę Wam pierniczki, które zrobiłam w tamtym roku i mam nadzieję, że jeśli, jeżeli będziecie robić takie pierniczki, to Wam również wyjdą i będą Wam lub Waszym domownikom smakować. Ja życzę Wam, żeby te pierniczki Wam się udały. Może macie jakieś inne fajne, ciekawe przepisy na jakieś na przykład ciastka, ale podkreślam proste przepisy, ponieważ ja szczerze mówiąc nie jestem żadnym ani cukiernikiem, ani kucharzem i tak szczerze mówiąc muszę mieć te przepisy Po prostu, po prostu prosto, <laughs> że tak powiem. Więc jeśli macie jakieś ciekawe przepisy, to chętnie, chętnie bym coś, coś bym poczytała i bym zobaczyła, może bym wykorzystała w kuchni. Życzę Wam udanych wypieków, jeśli będziecie robić oczywiście pierniczki lub piernik lub jakieś inne smakołyki. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!